Z tej strony Maja Play i dzisiaj sobie znowu zagramy w Minecrafta, ale pomyślałam sobie nad nowymi seriami i sobie myślałam nad jakimi. Więc pomyślałam i powiedziałam sobie, sobie pomyślałam, że zrobię sobie taką serię, gdzie będę budowała różne skiny minecraftowe, tak w Minecrafcie będę je budowała. Dzisiaj sobie zbudujemy najprostszy skin dla mnie. Vita. Pozdro Vito. To będziemy zaczynać. Na razie jestem na Creative'ie. Napiszcie, czy chcecie, żebym nagrała jakiś jeszcze odcinek z tego zamku, czy żebym dobudowała jakieś pomieszczenie, bo na pewno to będzie w planach. To tak. Zrobię Vito diamentową koszulkę. To tu mamy. Co on jeszcze ma? Tu. Czekajcie. Ma czarny. Wezmę sobie na przykład oblok węgla, bo on ma taką fałkę. Biały. No to wezmę sobie kwarc. Czy, no to żelazo blok. Czerwony. Tutaj coś mam. To to. To to, co ja chcę. Przepraszam, ja mam trochę zlagowany Minecraft. Więc będzie trochę trudniej. Dobra, mamy jakiś czerwony. Na przykład weźmiemy sobie ten czerwony beton. Co jeszcze? Czarny. Dobra, jest czarny. A nie, już mam czarny, kurde. To szary jeszcze tylko. Bo on ma szare takie te spodenki. Dobra, mam szary. Dobra, to możemy zaczynać? Nie, tego nie chcę. Ale dobra, wezmę już to. To zaczynamy od budków. Budki, budki. Nie wiem, gdzie tylko... No dobra, tutaj o, tam jest takie ładne miejsce. <sighs> Zaczynamy. Zobaczycie przy okazji, jak ja buduję. Napiszcie, czy ładnie zbudowałam, albo czy dobrze. Albo czy w ogóle wam się podoba ten Vito, który teraz zbuduję. I do góry. Aleluja i do przodu. O, jeszcze trochę do góry. Tu, jeszcze trochę. Tyle? Wow, co ja zrobiłam? No dobra, może być. A to nie jest jakiś fioletowy? Nie wiem. Uznajmy, że to jest szary. Okej? Uznajmy, że to jest szary.
To tak, tu. Teraz tutaj zrobię. Nie będę robiła następnego poziomu. Chwila, kremowy na skórę, zapomniałam. Może być. Dobra, trudno. Krem. Kurde. Nie ma. Kurde. <laughs> Chyba nie znajdę. Wiecie co? <sighs> Ja to chyba zrobię z... No. Tego Vita chyba <laughs> zrobię z drewna. Kurde. Myślę, biały jest. No dobra. Uznajmy, że wezmę piasek. I co będzie z piasku? No, może być. Dobra. Następnie tak, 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 tak. Budujemy, budujemy. Podajcie, zapomniałam wam powiedzieć, subskrybujcie mój kanał, tak jak widzieliście w prawym górnym rogu. Oraz łapencję do góry dawajcie. Będzie mi bardzo miło. No to na razie mamy tyle. Czekajcie, odmierzę wpierw sobie dokąd tyle. Zobaczę. Dobra, będzie można tyle. Dobrze? No, chyba jest dobrze. Jep, jep, jep i jep. A tam jest lawa, widziałam. Może widzieliście. To tu. Wiecie co? Myślę, czy nie nagrać jakiegoś horrorka. Najbardziej się zastanawiam nad Granny najbardziej. Nad Granny albo nad Granny Chapter 2. Ale Granny Chapter 2 chyba będzie odpadało na razie. Wpierw nagram Granny. Tak ogólnie. Ja bym miała nagrać jakiś horror. Mówiłam, że to ma być jakiś taki... Po prostu... Mówiłam, że to będzie taki kanał, gdzie nie będzie horrorów, no ale... Po prostu nie umiem tego powiedzieć. Po prostu bym chciała nagrać jakieś horrory, tak mnie korci. Tyle? Może być taki rękawek? Spoko. Napiszcie, czy chcecie, żebym w następnym odcinku zrobiła Bellę. Bella jest trochę trudniejsza, ale też da się ją zrobić. Dobra. Teraz bierzemy ten gładki piaskowiec. Lecimy. Raz, dwa, trzy. To będzie chyba trochę dziwnie wyglądało, ale niech będzie. Jeszcze może tak jeden, no. Sorry. Trochę do góry. Dobra, może być, to jest na raz, dwa, trzy, cztery kratki.
Raz, dwa, trzy i cztery. Tutaj do tyłu się trochę cofniemy. Zobaczymy, czy jest dobrze jeszcze. Lukniemy. No, jest dobrze. Teraz robimy mu główkę. Mam nadzieję, że główka mi wyjdzie. Ale coś przypuszczam, że mi nie wyjdzie. No chyba zrobię tak o. I tutaj, poczekajcie, zrobię tak, tak. Dobra, zrobię taką. To będzie taka typowa minecraftowa głowa. Zrobię taką typową minecraftową głowę. Tu i tu. No. Teraz dam ją sobie tak do góry, tak raz, dwa, trzy, cztery. Zrobię tak 4 na 4. Jak nie, no to 5 na 5. <laughs> Dziwnie to wygląda. Odbuduję jeszcze jedną kratkę. No dobra, może być. Tutaj sobie tu, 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 jep, jep, jep. Tu, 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 jep, jep, jep. Albo w następnym nawet odcinku zrobię bazę Vito. Napiszcie, czy chcecie, żebym robiła jakieś pranki, na przykład na Michał, to jakiś prank. Ja bym mogła zrobić, szczerze. Bo lubię brata prankować. Ale dobra, mniejsza z tym, robimy. Czekaj, o, jest. Uśmiech. On ma prędzej taką kropkę, ale... Wiecie co, w ogóle mu nie zrobię buzi. Bo to tak jakby nie ma buzi. Czekajcie, to mam... Sorry. To raz, dwa. To tutaj zrobię. Tu raz. Żeby on tylko nie został Herobrine'em. Może być? Dobra, może być. Robi się ciemno. Niestety, no bo ja gram na telefonie, jakby ktoś nie wiedział. Nie, to źle wygląda. To źle wygląda. Może to tak? Tak będzie lepiej? No, lepiej. Wiecie co? Ja nie mam żadnych modów, gdzie mogę robić time set day. Więc jest trochę lipa, ale poczekajcie, co ja chciałam. Ja chciałam jeszcze trochę brązowego. Dirta nie wezmę. Dobra, wpiszę brązowy. No w sumie wezmę w sumie drewno. Takie, może być chyba. Okej. Bo tutaj widziałam, że on ma takie tutaj takie włoski. Takie tu. Nie wiem, czy to wygląda podobnie. Ale chyba nie. Dobra, może zostaw to. Później to ogarnę.
To tak. Zacznę sobie od daszka. Może ten daszek nie jest tak na całą głowę. Ale zrobię tak. Jeszcze jeden. O, pięknie. To nie wygląda tak, jak chciałam. Może to zniszczę, może lepiej zrobię od czapki. Teraz się wezmę już za czapkę i będziemy kończyć. Zobaczę, ile już trwa. To już długo. Nawet nie wiedziałam. Jeb. I tu. Tniemy sobie tu, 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 tu. To trochę dziwnie wygląda, wiem. Ale musimy jakoś to zrobić. Jep, jep, jep. Jeb, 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 jeb. Dobra. Jeszcze o jeden. Żeby mi się zmieściła ta fałka. Bo i to ma tutaj taką fałkę. Boję się, że ta fałka mi nie wyjdzie, ale jakoś to postaram się zrobić. Dziwnie to wygląda. Gorzej to chyba już nie mogło wyglądać. On ma czarną taką fałkę. On ma tak tu, tu i tu. A, to mogę zniszczyć. Dobra. Napiszcie, czy chcecie, żebym w Minecrafcie grała z Michałem i ty. Postaram się zalogować. Ups, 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 ups. Postaram się zalogować. Będziemy razem grać z Michałem i ty. To nie jest jakaś równa fałka, ale niech będzie już. Tutaj dam jakiś czerwony. Nie wiem, czy robię to dobrze, ale mam nadzieję. To jeszcze zrobię taki daszek. No dobra, tu, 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 tu. Spoko. Napiszcie, czy to przypomina Vito. Napiszcie, czy w ogóle to przypomina trochę dla was Vito. Tutaj jeszcze zrobię tą mordkę. I napiszcie, czy to przypomina dla was Vito. Jak tak, dawajcie łapencję do góry. I coś mogę powiedzieć, dla mnie to przypomina. Napiszcie, co chcecie, żebym jaką jeszcze postać po prostu odwzorowała w Minecrafcie, a tymczasem pa pa!